Witam Was bardzo serdecznie. Z racji tego, że jestem trochę przeziębiony i mój głos nie nadaje się do dłuższego gadania, e, pokażę Wam dzisiaj, jak poprawnie zainstalować oraz skonfigurować e, pada na naszym komputerze od Xboxa trzysta sześćdziesiąt lub PlayStation cztery. Pierwsze, co robimy, to udajemy się na stronę Microsoftu i szukamy sterowników do Xboxa trzysta sześćdziesiąt do kontrolera. E, nieważne, czy używamy pada do P S cztery czy Xboxa, e, udajemy się na tą stronę, wybieramy swój system operacyjny oraz pobieramy tutaj w tym miejscu sobie sterowniki. No, nie ma języ-, po-, nie ma po polsku, ale to nieważne. Ściągamy je, po czym je podłączamy najpierw kontroler, no i instalujemy nasze sterowniki. Następnie musimy się udać na stronę, którą podam Wam, e, pod filmikiem. I na tej stronie, to jest forum, tutaj na tej stronie musimy pobrać program, który się nazywa D S cztery Tool. E, to będzie ostatni link, to będzie najnowsza wersja. Ściągamy sobie oczywiście najnowszą wersję, po czym rozpakowywujemy. No i wygląda to tak po rozpakowaniu. Musimy wejść najpierw w Virtual Bus Driver i go zainstalować. Klikamy tutaj dwa razy, ja już mam to zainstalowane, więc nie będę teraz tego robił. Następnie udajemy się wstecz do naszego folderu z D S cztery Tool i klikamy dwa razy na ten S C P Server. No i wyskakuje nam takie okienko. Tutaj mamy wyświetlony nasz kontroler, jego adres M A C, poziom naładowania baterii, no i ta, mój touchpad jest tutaj włączony, używam kontrolera do P S cztery. Mamy tutaj również opcje, możemy zmienić podświetlenie, kilka innych opcji tutaj, możemy nawet mapować przyciski. Ja mam tutaj wszystko pod siebie poustawiane, więc nie będę teraz tego robił. Możemy również udać się do naszych urządzeń i drukarek i tutaj nam się, nieważne czy mamy pada do P S cztery czy Xboxa, nam się wyświetla tutaj Xbox trzysta sześćdziesiąt Controller. Możemy kliknąć prawym przyciskiem, wybrać Game Controller Setting, Settings i wybieramy nasz kontroler, klikamy Properties i tutaj możemy sprawdzić, czy nasz kontroler reaguje. Tutaj możemy powciskać przyciski i sprawdzić, czy wszystkie nam reagują na polecenia. Ok, to by było na tyle. Nasz, mój kontroler jest już gotowy do użycia. Mogę odpalić grę i używać go do woli. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrybowania oraz oglądania moich innych filmików. Pozdrawiam i do zobaczenia.